Zrób obiad z marchewą dla czterech osób za
niecałe 15 zeta. Kup kaszę, małą paprykę, niedużą cebulkę, dwie średnie marchewki, kawałek szynki i koncentrat pomidorowy.
Zakupy w domu.
Jak myślisz, co to będzie? Szynkę pokrój, ja pokroiłam w kostkę i taką pokrojoną przerzuć na patelnię z łyżką oleju. Cebulę obierz i pokrój, a następnie dorzuć do zawartości patelni. Posól, popieprz, dodaj majeranku i wymieszaj. Marchewki umyj, oczyść, pokrój. Ja pokroiłam w pół plasterki, ale to nie ma znaczenia, jak pokroisz. I taką marchewkę dorzuć do zawartości patelni. Wody dolewać nie musisz, pogotuj 30 minut. Następnie dorzuć paprykę. Patrz, ile tego płynu jest i to bez dolewania wody.
A w międzyczasie wstaw wodę na kaszę
i ją ugotuj według instrukcji na opakowaniu. Patrz, jak płyn odparował. Do miski przerzuć koncentrat pomidorowy. Słoik dobrze opłucz, żeby nic się nie zmarnowało. Ja w sumie wlałam dwa słoiczki wody. Dokładnie wymieszaj i takim sosem pomidorowym zalej zawartość patelni, doprowadź do wrzenia, pogotuj minutkę. Oto gotowe danie, jedna z czterech porcji. Trzy porcje sosu, trzy woreczki kaszy do ugotowania i degustacja. Oczywiście ociupeńkę soli, bo ja ogólnie dużo solę, ale to jest pyszne, a jak to pachnie. Paragon na końcu i pytanie, zrobisz? A tu zapki bardziej czytelne.